Ale jak tam camping, kochanie? Jak tam camping? Pokaż się, bo nie widzę.
Mnie nie nagrywa, bo
Dobry camping? Pokaż. O, proszę bardzo. Kawę masz? Pokaż kawę, bo nie widzę. Oj, elegancko. Tylko nie zgub kawy. Nie zgub kawencji.
Otwórz.
Otwórz, co będę otwierać? To nie zgub kawy, Ela.
Otwórz.
Ale ogień, jaki pień potężny. Ojej, zobacz, co to za pień jest, Ela. A co, już kawy ci zabrakło? Już po kawie masz?
Ela, chcę otwórz.
No to już jest otwarte.
Troszkę chmury są. Namiot troszkę zmoknięty, ale nie jest tak źle, nie, Ela? Może być namiot, czy nie? Ela, mokry jest? Plaża Eli jest. Co, nalałaś kawę? Kawę nalałaś? No to lej kawę. Gdzie masz kawę? Pokaż. No olej. Tam masz kawę, lej. Pokaż kawsko.
Czekaj, odejdź, został.
O, tu jest kawa, Ela, zobacz.
Gdzie?
No tutaj jest, w kubu. Musisz nalać, otwórz. To tu ci naleję, dobra, trzymaj. Dobra, dobra, już.
Okej.
Masz kawę przecież, o co chodzi? Zdrowie, Ela. No, zdrowencie. Źle, odwrotnie. No dawaj. Dobre? A gdzie jest hamak? Nie ma hamaka. Gdzieś zginął, tak? Masz siedzenie swoje, Ela? No poszła, no dobra. Do widzenia. O, piłka jest, haj. Następna plaża. Elegancko.